Siemanko ludzie, witajcie w nowej serii pod tytułem Zagrajmy w League of Legends. Ym, jest, stworzyłem tą serię, ponieważ ym, uznałem, że uznałem, że czemu nie, że gram w tą grę od dłuższego czasu, ym, mogę pokazać, co umiem i tak dalej, i tak dalej. E, kurde, trochę nie wiem, co powiedzieć, wybaczcie mi za to.
Gotowy do walki.
Zrobiłem test próbny, wysz... po tym nowym dysku wyszło, że nie zżera to tyle pamięci, ile mi myślałem. Dlatego postanowiłem nagrać drugi odcinek próbny, tym razem na żywo. Znaczy nie na żywo, tylko żeby to wleciało na YouTube.
No, dawaj.
Witaj w Twisted Tree Line.
Um, gram my na botach samemu na trzech, na Twisted Treeline. Dla testu, by wszystko było jak najbardziej w porządku, by być już pewny, by nie wrzucać czegoś, co jest zepsute i tak dalej.
Zadyma. <laughs>
Okej, tyle wstępu. Co do mojej taktyki grania samemu na trzech.
Jak ich dorwę.
Pierwszy raz gram Jaxem. Na sam przeciw trzem. Trzom. Trzem. Ma, mam trzydziesty poziom.
Niespodzianka.
No bo gdybym wrzucił, jakbym miał pierwszy, to by było troszkę dziwne. Okej. Okay. Moją taktyką jest od najpierw last hitowanie na topie, na bocie, sorry, później wskakiwanie
Pojawiły się stwory.
Jak ich dorwę.
na topa i zabijanie tych dwóch botów. Na początku po prostu muszę bota puszować, a kiedy top e, puszuje mi moją wieżę, to ja wtedy wskakuję i ją i niszczę tych, tych nobów e, bez mózgu, no.
Zadyma.
Zobaczymy, kto nam się trafi na solo bota. Jest to Trundle. Hop.
No, dawaj.
Widzicie, te boty nie są zbyt rozgarnięte, ale następne odcinki będą już z P V P. Możecie obecnie patrzeć, się cieszyć, jak rozwalam te boty i kupuję coraz lepsze wyposażenie.
Kto następny?
Na topie mamy Sivir i Shivanę.
Gotowy do walki.
Aha, zapomniałem wspomnieć, że to jest custom i samemu sobie ustalałem boty. Specjalnie wybrałem takie, bo pozostałe mnie bardzo wkurzają. Jakbym wziął Nasusa, to tego spowolnienie naprawdę jest, bywa po prostu, kurde, denerwujące.
Gotowy do walki.
No widzicie, co to kurde w ogóle jest.
Ołtarze odblokują się za trzydzieści sekund.
Ten exhaust pewnie był nawet niepotrzebny.
Teraz ja.
A może był?
Pierwsza krew.
Okej. Last hit. Last hit. Last hit. Last hit. Okej, ja już pędzę na topa, bo tutaj widzę, że zamieszanie się robi, zamieszki. Wezmę sobie apteczkę.
Niespodzianka. Wróciłem.
Tutaj ona zawsze jest. Wzmocnię sobie mój doskok y, double combem,
Dalej.
że tak powiem.
Ołtarze zostały odblokowane.
No i zabiję sobie Sivir. Czy nie wiem, czy ją zabiję, dlatego najpierw zacznę od Shyvany. Boże, ale dziwne są te boty. Lol. Ostrożnie!
Jak ich dorwę.
<laughs> Czekajcie, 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 luz, nie ma obaw. I takich rozwalę. Znaczy, mam taką nadzieję.
Udało ci się
Jasne.
Gotowy do walki.
zabić wroga.
Dobra, nie wiem, czy dam radę Shyvanie. Ona, ona może być... Chociaż nie, to jest bot, co ja gadam. To jest za łatwe.
Zadyma.
Wow, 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 what the fuck? Really?
Niespodzianka.
A, to wszystko przez stres pewnie. Popatrzę, czy jej tam nie ma przypadkiem. Czy ona gdzieś się tu nie rekaluje? What the fuck? Wow! To jest szczęście!
Ich dorwę.
Fuck, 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 fuck. Hop. Okej. Okazałem się być zbyt chciwym na fragi. Przez co mam tylko dziewięć last hitów. Nie jest dobrze, zwykle to trochę lepiej robię. Ale tak jak mówię, to pewnie wszystko przez ten stres. Yy, kupiłem sobie Dorana, teraz będę sobie składał to.
No, dawaj.
Lecę obronić altara, które te nędzne boty chcą mi przejąć. Tak, nie myliłem się co do nich. Są naprawdę... No, nie zdążyłem. Są naprawdę niemiłe.
Niespodzianka. Wróciły.
Okej, zacznijmy od Trundla, od zabicia Trundla, chociaż nie wiem, czy mi się to uda jak zwykle, powtarzam się. Dlatego wolę to spuszować. Przy okazji atakując autoatakami.
Niespodzianka. Wróciłem.
<laughs> To nie były autoataki, Jax. E, Boże. <laughs> Nie, nie, ja nie mogę. Nie ogarniam tego.
Zadyma.
Okej. Powinien być nasz. Ostrożnie, ostrożnie. Miniony bolą, miniony bolą, miniony bolą, ale już mi nie uciekniesz.
Seryjny zabójca.
Blisko było. Ale ja się łaszę na te fragi. A cóż.
Teraz ja.
O Jezu. Te miniony by mnie zabiły. No i tamtego nie, nie last hitowałem, trudno.
Zadyma.
Puf, puf i...
Cofam się po wampiryczny kostur. Kupuję parę potów na zdrowie.
Jak ich dorwę.
I lecę coś tam porobić na topie, ponieważ już jest niebezpiecznie pusznięty. Nawet nie klatkuję.
Gotowy do walki.
Dobra. Plus. Ostrożnie, ostrożnie. Cholera.
Pustoszenie!
Teraz ją zegzostuję.
Dalej.
Plus.
Powstrzymania.
Boję się tego, że ta rozrywka może trochę zająć. Bo takie gry trochę zajmują.
Niespodzianka, wróciłem.
E, serię będę zaczynał raczej od e, trzy na trzy gier P V P. E, pięć na pięć to się później zobaczy. Okej, teraz Trundle mi z kolei spuszował, ale ja mu tak nie dam.
Gotowy do walki.
Siemanko. Jeb. Jeb. Najbardziej w tym wszystkim bolą mnie miniony. On tutaj więcej robił niż te boty.
Jak ich dorwę.
Zachowam sobie doskok, jakby miał troszkę szybciej. What the fuck? Lag!
Dominacja.
Laga miałem jakiegoś dziwnego.
No, dawaj.
Spoko. Wow, niebezpiecznie. Okej, dawać mi to. dwieście pięćdziesiąt. Dobra.
Niespodzianka.
Ciśniemy tutaj. Chcę to szybko skończyć. dwadzieścia jeden. Dobra, fuck.
Gotowy do walki.
Sio.
Do następnego.
Okej. Ostrożnie. No cóż. Tak się wykończę.
Zadyma.
Okej. Już się robi po mojej myśli. Na bocie już jest wszystko spuszowane ładnie. Dlatego mogę skorzystać z okazji i trochę polast hitować, ponieważ dwadzieścia pięć last hitów w ósmej minucie nie jest zbyt fascynujące.
Jak ich dorwę.
Właściwie w ogóle nie jest fascynujące.
Jak ich dorwę.
Okej. Ojej. Chodź tu. No, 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 no. Dobrze. Za wiele mi to nie da.
No, dawaj.
Ale dobra. Cofam się po mój Cordela z Bilget, z Bilgewater. Okej, i składamy po tym to. Przyjemny dosyć item.
Zadyma.
Mój ulubiony item na... Yy, ogólnie na Twisted Treeline. Zawsze go składam. Ostrze zniszczonego króla. What the fuck, zniszczonego króla. Jak dla mnie to powinno być zniszczone ostrze króla, a nie ostrze zniszczonego króla.
Gotowy do walki.
A to tylko taka moja sugestia. Ktoś się może ze mną nie zgadzać, bo król w końcu może być zniszczony, co nie? Co nie? No nie. No niestety nie. Dobra.
Niespodzianka. Wróciłem.
Mając to, otrzymujemy czterdzieści obrażeń od ataku. No cześć. I możemy walnąć taką kulką. Takim pociskiem.
Zadyma.
Chodź tu. Nie myśl, że mi uciekniesz.
Legenda.
Spoko. Dat ludziki.
Gotowy do walki.
Musiałem słuchawki poprawić, za co serdecznie przepraszam. Wiem, że na razie może się wydawać, że to będzie bardzo długie, no bo będzie, ale z biegiem czasu i z dużą ilością fragów e, te boty będę wyżynał w kilka sekund.
Dalej.
Ostrze zniszczonego króla jest prawie gotowe.
Gotowy do walki.
Especially for me. Hop, hop, hop. What the fuck? Ale to zrobiła skubana.
Jak ich dorwę.
Nie będę zużywał flesza. A tam mnie mogą dziabnąć. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Niespodzianka. Wróciłem.
What the fuck? Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Kurde. Zbyt hardkorowo. Hardcore ze mnie normalnie.
Niespodzianka.
What the fuck, co tu ten golem robi?
Wróciłem.
Widzieliście to? No, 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 no chodź, no chodź, Boże. O, robi się niebezpiecznie, dlatego będę jego... Kurde, dawaj!
Koniec serii.
Aż. Fuck. Zrobię cięcie i, odro- i kiedyś odrodzę to z powrotem, bo nie ma sensu tak patrzeć, co nie, na nic.
Bye.
Okej, jestem z powrotem.
Z ostrzem zniszczonego króla. Kurde, nie jest tak jak po mojej myśli. Nie jest tak łatwo.
Jak ich dorwę.
Dobra, spoko, to trzeba lecieć tym. Cholera. What the fuck.
Zniszczono twoją wieżę.
Jak ich dorwę.
Muszę ograniczyć. Kurde, jak ona to robi świetnie. Jestem zaskoczony.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, żartuję, nie jestem.
Gotowy do walki.
Kici, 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 lol, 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 lol. Chodź. Oj to.
Teraz ja.
Tu
Udało ci się zabić wroga.
Będzie się zabić wroga. Kurde, już to słyszałem jakieś dziesięć razy. Dobra. Trzeba zacząć powoli puszować.
No, dawaj.
Tego sobie tutaj zabiję, dla pewności rzucę.
Kto następny?
Weźmy to tak.
Seryjny zabójca.
Za szybko się rodzą te cwele.
Niespodzianka.
Nic mi spuszować nie dali.
Niespodzianka. Wróciłem.
Okej, szybko już lecę tam. No, że jak mi tą wieżę jeszcze spuszują. Jak dotkną chociaż tej wieży, to...
Zadyma.
To idzie mi gorzej niż zwykle.
Pustoszenie.
Gotowy do walki.
Widzicie, teraz użyłem swojego mojego itemka. Ojej, jej, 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 nie uciekniesz mi. Trzy! Trzy sekundy twojej śmierci.
Zadyma.
Nie do powstrzymania.
Hej. Ala Wladimir, kurde, skin.
Jak ich dorwę.
Hop. Tak śmiesznie wygląda, tak skacze, tak miło, tak słodko. Wygląda słodko. What the fuck.
Jak ich dorwę.
Dobra, trzeba już szybko wyeliminować. Fuck, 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 random.
No, dawaj.
What the fuck. Dobra, focus. Dać focus. Kurde, what the fuck. Kurde.
Dominacja.
No jest git. Ale on nie... Ja jestem taki głupi, żeby wyskakiwać. What the fuck, nie! <laughs> Nie, ja jestem po prostu genialny.
Koniec serii.
Y... Lol. Co to na niego kupić? O. Zobaczmy teraz. Fuck, dobra, cięcie.
Gotowy do walki.
No jakoś to idzie. Mozolnie idzie. Ech. Bardzo mozolnie.
Niespodzianka.
Trzeba go zabić. Fuck. Nie uciekniesz mi.
Udało ci się zabić wroga.
Już się rodzą coraz dłużej, aż dwadzieścia sześć sekund. Dobrze. Wow.
Teraz ja.
Dobrze. Muszę to kończyć. Muszę to kończyć. Mam nadzieję, że
Do następnego.
dobry fokus. Dobry fokus. Kurde, wiem, że to było niepotrzebne.
Udało ci się zabić wroga.
Lepiej zrobił na niej.
Zadyma.
Dwa trupy.
Okej, dwa trupy szybkie. Dwa szybkie.
Zadyma. No dawaj.
Fast, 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 fast. Kurde, już się rodzą. Ech. A nie no, tak się nie da, mam za mało H P, za mało healów.
Jak ich dorwę.
Dobra, tym razem już nie gówno już.
Pustoszenie!
Dobra, teraz mam większe szanse
No dawaj.
na zniszczenie tej wieży. Spoko.
Gotowy do walki.
Ej.
Nie do powstrzymania.
Dawaj mi, kurde, z tego się nie da wyskoczyć.
Niespodzianka. Wróci.
Dobra, idę już na dół. Na wszelki wypadek idę na dół.
Teraz ja.
Bo mi tutaj wieżę nie spuszczali. Coś czuję, że mi się nie uda, a jednak się udało. I patrzcie teraz, jak to ssa. Patrzcie. Bitch piss. To jeszcze nie teraz. O, widzicie? Całe życie.
Zadyma.
Tak to się robi.
Chodź tu. Chodź, chodź, chodź.
Dominacja.
Co za dźwięk? Co za głos?
To następne.
Głos. Głos, głos, głos. No i widzicie, na tym polega ta gra, na botach, trzeba po prostu je zabijać. Yy, głównym celem jest zniszczenie Nexusa, jakby ktoś pierwszy raz to może widział tę grę, a przypuszczam, że takiej osoby tutaj nie ma.
Niespodzianka, wróciłem.
Myślę, że uda mi się to zlikwidować, tak jak myślałem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Teraz szybko lecę na Za moje ciężko zarobione pieniądze kupię sobie miecz, pistolet Hextech, czyli Hextech. Później kupię sobie lodową rękawicę. To daje taki przyjemnego slowa, który mi się przyda do doganiania ludzi.
Zadyma.
Czy podołam wyzwaniu i zabiję te dwa szmaty za przeproszenie? Chodź. Nie!
Gotowy do walki.
Nie uda się. Kurde. Co ta dziwka robi? Za przeproszeniem.
Bosko.
Dalej.
Legenda.
Okej.
Jak ich dorwę.
Odpuszowywujemy i odpuszowujemy i odpuszowujemy. Wiecie, wiecie jak przywołać bota? Zrobić coś takiego. Patrzcie. Powinien do mnie przyjść. No jednak tego nie robi, bo coś mi się stało.
No, dawaj.
Dobra.
Gotowy do walki.
Legenda.
Okej. Co ten bot wyprawia? Chyba mnie... No nie, nie uciekaj.
Gotowy do walki.
Bo się obrażę. O, tu nie ma wieży. A.
Legenda.
Zadyma.
Przykro mi, musiałem. Raczej skupimy się na puszowaniu jednej linii i na odpuszowaniu topa. A nie dwóch naraz. Dobra, cofam się po
Jak ich dorwę.
yy, miecz, pistolet, Hextech. Bitches. Jeszcze mi sporo zostanie. Cóż za przyjemność. Już mam całkiem przyjemne itemki. Czas na to, o czym mówiłem. Czas na Shena i na tą kamizelkę.
Zadyma.
Czas na Shena, <laughs> hyhy. Zrozumiecie? Hyhy. Czas na Shena, hyhy. Taki champion, hyhy. Lol. O, czekaj, czekaj, nie odchodź. Ja się tak cofam.
Niespodzianka.
Czekaj, nie odchodź. Gdzie idziesz? Dlaczego to robisz? Nie! Dobra.
O, jeszcze przyszedł mam. Kurde, zapomniałem, że mam ten item hex.
Legenda.
Widzicie? Teraz jest łatwo.
Dwa trupy.
Teraz to tylko. O.
Dalej.
Z takimi itemami to no najwyżej w dupę go pocałować. Lecimy po tego towera i miejmy nadzieję, wszystko zakończy się zdrowo i szczęśliwe i film na YouTube będzie się przesyłał całą noc.
Zadyma.
Szkoda, że nie mogę zostawić komputera na noc. Hyhy. Taki żal. Lol, co ona zrobiła? What the fuck?
Teraz ja.
Te boty są gorące. Aha, aha, ale nie powiedziałem. Dobra, czas to spuszować was tymi łapami. Dobra, jednak nie dam rady. Team, fall back. Sześć, dwa.
Jakich dorwę.
O, bije trochę więcej od ciebie. Mam niezłego life skilla. Patrz, patrz, tak wygląda mój las, life, life, life.
Niespodzianka. Wróciłem.
Okej, nikt mnie nie lubi.
Legenda.
Weź się.
Dwa trupy.
Nie chcę zginąć.
Koniec serii.
I tak jak powiedział przed chwilą Jax, jestem gotowy do walki. Ha! Trójce raczej, raczej bym dał radę, gdybym zrobił super fokus i zegzostował kogoś, to ja więcej biję, ale więcej biję z moich trudnych obliczeń.
No, dawaj.
Aaaa! Dobra, czas was zabić.
Dorwę.
Lol, stój. Stój! Shyvana! Nie! Dlaczego mi nikt nie lubi? No nie.
Gotowy do walki.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
O, czekaj, ja cię kocham. Nie!
Dwa trupy.
Bitch, please. Dobra, ściszę jeszcze dźwięki z gry. Dźwięk. Wow, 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 wow. What the fuck?
Niespodzianka.
Zmienił się? Zmienił się.
Wróciłem.
Okej, dobra. Okej, teraz się zmienił. Haha. A wtedy się nie zmienił. Haha.
No, dawaj.
Jak będę miał to rękawice, to już nikt mi nie ucieknie. Ksa. Patrzcie.
Kto następny?
Lo, lo.
Seryjny zabójca.
Bum, bum, bum. Mnie ma głównie słychać. Haha, jestem tutaj najważniejszy. Nie wiem, po co ja to chwaliłem. Ale dobra, trudno. Jak jest to... Jak, Zginiesz. Miejmy nadzieję.
Dalej.
No Jezu! Sio! Nie pozwolę.
Pustoszenie.
Omega.
Zadyma.
Jest bot z tą stroną.
Ja ich dorwę.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ale napierdalać.
Nie do powstrzymania.
Kurwa, jebać to, że mnie wieża bije.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Got it! Got it! Olo, olo, olo. Siema.
Niespodzianka.
Ło, następnym razem. Następnym razem uciekam.
Dominacja.
No chodź, Boże. Has się.
Teraz ja.
Ja tam nie idę. Tam jest coś groźnego. Nie pokażę wam, sorry. To by było zbyt groźne, gdybym to pokazał. Dobra, wygląda na to, że kończymy ten pierwszy odcinek.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Bardzo dziękuję za uwagę. Chociaż jeszcze nie wiem, czy dziękować, bo jeszcze, to nie jest jeszcze koniec gry. Patrzcie. Haha, ona mnie bije. A ja zginę!
Niespodzianka. Wróci.
Okej, to jest chyba ostatni recall do bazy. Okej, zrobiłem sobie cięcie. Wiem, że to bardzo lubicie, bo nie chciało mi się wam pokazywać e, ogólnie mojego powrotu do bazy i kupna i tak dalej. Kurde, kupiłem sobie moją lodową rękawicę. I ciśniemy zakończyć tą grę. Raz na zawsze. I ja. Patrzcie. To będzie spowalniało. Patrzcie. Uuu!
Niespodzianka.
Widzicie? To jest mój item. A, fajnie. Nie! Mm, report.
Gotowy do walki.
Mm, ty mi nie uciekł.
Bosko.
Dobra, dziwnie mówię, bo i to mnie jeszcze nie słychać pewnie było. Ale to i tak bzdurę gadałem, więc nic nie straciliście.
Gotowy do walki.
It's time to end this shit. Boom, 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 boom.
Niespodzianka. Wróciłem.
Czas na inhibitor. Shyvana, push, push hard. Ale ja się nie dam, będę pierwszy. Ona zrezygnowała nawet. So bad for you.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Boom, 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 boom. Giń, giń, giń. Jestem rzeźnikiem. A, rzeźnikiem. Jestem rzeźnikiem. A, a, a.
Oj, znowu ją. Nie wiem. Stój! Ja cię kocham! Nie! Aha, what the fuck, ich jest za dużo.
Legenda.
Ale ja i tak ich zabiję, bo jestem dobry. A, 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 a.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, koniec. Patrzcie, wykiwam bota. A. Nara. No i. Da, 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 da. Dobra, więc żegnajcie, pa pa! Do zobaczenia.